Tygodnie pani jest. Aha, nie wiedziałem, że i takie koła specjalistyczne są.
No my tutaj też będziemy się starać, jeśli chodzi o, o oddział porodowy, o wyższą y, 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 kwalifikację, żebyśmy mogli również ciążę planowo, ciążę no, mnogie odbierać w naszym szpitalu i też zagrożone, bo mamy neonatologię, czyli ten najwyższy standard, bo jeśli chodzi o takie zwykłe ciąże, to już ten standard jest zachowany, ale chcemy certyfikację na
Tak. To jest ważne. To ważne. Ja widzę, że nawet w pokojach różnych, różne kolory są.
Tak.
Tak, tak, tak.
Bo jedna pani rodzić może w niebieskim, druga w różowym, a więc to też jest takie ciekawostka dla mnie, że mo...
Tam jest wyposażenie już bardzo nowoczesne, bo to wszystko kupujemy nowe nawet, nie?
Ale panie, ale jeszcze jest jedno bardzo ważne.
Cieszę się.
Wszyscy chcą w Wadowicach rodzić, bo to jest miasto papieskie.
A,
Jeszcze jeden plus.
no to prawda, to prawda.
Nie chciał w Wadowicach, a?
Tak więc jeszcze raz ponawiam zaproszenie.
To tym bardziej musi być oddział porodowy na wysokim standardzie, bo przecież my stawiamy na młodzież, na dzieci i młodzież, żeby młodzież, żeby się rozwijało rodziny, więc jak najwięcej rodzenia.
Tak.
Panie wojewodo, te dwa
Słyszycie, młodzi?
Najwięcej zachęcania do rodzenia.
piętra, te na którym...
Ciebie też.
No,
A więc jak stworzymy warunki kobietom, to kobiety będą rodzić.
no liczymy na to, że będziemy tutaj się po prostu mieli mnóstwo, mnóstwo pacjentów na tym ostatnim piętrze, czyli na porodówce.
Mamy dużo.
Tam, tam jak najchętniej widzimy tych pacjentów.
A panie starosto, apelujemy do kobiet.
<laughs> Tak jest.
Tak.
Starosta jeszcze młody, a
Ja się już staram, ja się już
Ja stara się.
no,
półtorej roku,
Panie wojewodo,
jedno na razie ma, tak.
córka ma półtorej roku.
to w czerwcu, w czerwcu będziemy pana wojewodę prosić na otwarcie tych, tych dwóch pięter.
To właśnie chciałem powiedzieć. To piętro, na którym jesteśmy w tej chwili i piętro kolejne będziemy oddawać do użytku, już będzie wy, wy, wykończone pod koniec stycznia tego roku, czyli już za miesiąc, a wyposażone, to już będzie kwestia dyrektora, będzie w połowie roku już zasiedlone, więc będziemy prosić pana wojewodę
Na dzień No na pewno będziemy.
Będzie
Będziemy, bo i pani
e,
sto dwadzieścia, będzie sto
premier,
i premiera.
dwadzieścia lat,
pani premier będzie doglądać te wszystkie tereny, które będą do Światowych Dni Młodzieży.
Liczymy na to.
Więc będziemy, będziemy tutaj z biskupem Ospusem objeżdżać te tereny przygotowania do, do, do zadań Światowych Dni, a więc będzie to bardzo ważne. Ten szpital będzie, tak jak powiedziałem, bardzo ważną instytucją do Światowych Dni Młodzieży. O, w ogóle będzie, więc będziemy, dla nas będzie takim, takim oczkiem uwagi.
a dla nas to jest sto dwadzieścia lat będzie mieć.
Tak? Tak?
Od, od momentu powstania w ogóle szpitala, szpitala w Wadowicach.
Szpital wtedy, od momentu powstania. W Wadowicach.
Jeszcze po tamtej stronie ulicy Karmelickiej.
A jeszcze są dwa budynki.
Ale my się chcemy, chcemy tych na naszą chwalić. Nie będziemy pokazywać stuletniego panu
Jest.
Chcemy cały
wojewodzie.
Nie, nie, tam, tam zróbcie muzeum,
szpital mieć w tym stylu zrobiony. No,
Tak jest.
muzeum historyczne do, do, do,
w tym stylu cały szpital zrobiony.
Dobrze. Czyli to jest...
jak, jak przedtem, jak oddzia-, oddziały wyglądały, a jak dzisiaj tu się
Studnia jest ta, jest ta, która tam wodę pobiera na oddziale.
Tak? No więc właśnie, tam zróbmy muzeum historii ratownictwa medycznego w tych czasach, prawda?
O, nazwijmy to tak.
A tutaj już na bieżąco niech to idzie.
Tak. Przejdziemy stamtąd.
Słuchajcie, bardzo fajnie, bardzo fajnie, cieszę się.
Chodźmy jeszcze, zobaczymy ten piętro niżej na chirurgii, pan dyrektor.
Teraz bardzo
A co z tym?
Przeremontować, to jest podstawowa robota.
tak. Chcemy zlikwidować, zrobić porządek z tymi balkonami, które w tej chwili są od, ogro, ogrodzone są, ponieważ nie, jest zakaz wstępu.
Co budowa?
Są to zabite deskami drzwi, bo grozi to katastrofą budowlaną.
To remontować.
Chcemy doprowadzić do porządku, do porządku i ocieplić cały ten pawilon.
I wymienić okna.
Wymienić, no termometracja, zmiana okien ocieplenie.
Bo to będzie kiedyś jeden kompleks, nie?
To jest nasza...
Bo to może tej...
Znaleźć środki, to ja burzyć i nowe postawić.
Ale jest tam...
Szybciej i taniej.
To tak jak pan kupujesz dom taki w półbudowie i później wykończyć.
Tak.
Boże, to drożej jest.
Tylko że tam już jest wszystko wewnątrz wykończone. Zrobiliśmy z M R P.
Panie wojewodo, bardzo prosimy. Pokój socjalny do tej pory praktycznie rzecz biorąc personel nie miał warunków. Chorzy wiadomo, pierwszeństwo mają, leczenie, wszystko, wszystko, ale personel też musi być w miarę sprawny.
Wszyscy mają pierwszeństwo. Nie, personel też musi mieć warunki personel, żeby, żeby obsługiwać.
Oczywiście, że tak.
To nie jest tak, proszę pana.
No i to i tu mamy.
Szacunek jest dla jednych i dla drugich. To jest ich praca, ale oni gdzieś muszą też chwilę y, skonsumować gdzieś w dobrych warunkach.
Oczywiście. Tak, o.
To nie jest tak.
Dziękujemy za wyrozumiałość.
I absolutnie jestem wyrozumiały na to.
Właśnie to, co pan wojewoda podsumował.
To, to wszyscy warunki pracy to, wie pan, z niewolnika nie zrobi pan dobrego pracownika. Jak pan stworzy warunki, to pan potem może wymagać od nich.
No i proszę, tak. Tak.
Ale, a trzeba im stworzyć warunki ludziom do pracy.
I, i panie wojewodo, spędzamy przecież całe życie praktycznie, większość w miejscu pracy.
O to chodzi. O to chodzi.
I te warunki powinny być.
No to tym bardziej właśnie. Będziemy mówić o służbie zdrowia, będziemy o tych warunkach. Będziemy rozmawiać z, z, o sprawach, bo to nie mówimy tylko o chirurgii, ale będziemy mówić o zagrożeniu epidemiologicznym i zagrożeniu, oby odpukać, bez, jeśli chodzi o poparzeniówkę.
Tak.
Bo to gdyby coś się zdarzyło, to tak. Także będziemy to musieli wszystko skoordynować, żeby było.
No, ale ważne, że pan wojewoda widział szpital.
Liczę na to, że nie będziemy, ale gotowość bojowa jest. Zabezpieczone środki w budżecie będą na ratownictwo medyczne, na stworzenie tych warunków, więc myślę, że tylko lekarze w gotowości, pielęgniarki muszą być przez, przez prawie dwa tygodnie.
I głównie, żeby nie było tak zwanych limitów przyjęć. <laughs> To jest, to jest, tak, tak, a to jest na roboczo.
Nie chodzi, tu nie no, no będziemy później o tym mówić, o, o limitach, ale to już później na roboczo. Na razie, jak powiedziałem, gotowość bojowa y, będzie dla mnie bardzo potrzebna i wszystkie ręce na stół, tworzymy jedną drużynę. Mamy pokazać, że Małopolska spełniła zadanie, przy, przyjęła trzy miliony pielgrzymów, bo tyle, tyle mamy, dobrze?
My jesteśmy do dyspozycji. My jesteśmy do dyspozycji.
Dziękujemy serdecznie. Proszę, proszę podziękować za, za przyjęcie.
Dziękuję.
My już do
Jeszcze raz dziękuję
Dziękuję jeszcze raz.
Państwa się udamy.
bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Się cieszę. Do widzenia.
Dziękujemy i proszę pamiętać.
Szczęśliwego nowego roku i jak najwięcej inwestycji życzę.
O! <laughs> Tak, dziękuję.
Jak najwięcej inwestycji, jak najlepszych warunków do pracy, wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję.
Że jak przyjadę następnym razem, to już budynki będą stały wszystkie.
O, będą na pewno.
Panie wojewodzie spokoju.
Zapraszam na Trochę porozmawiamy.
Okej.
Witam Państwa na briefingu zorganizowanym przez Biuro Wojewody Józefa Pilcha. Mam przyjemność gościć Pana Wojewodę. Mam przyjemność przedstawić Państwu starostę Wadowic, Pana Bartosza Kalińskiego. I proszę Państwa, na wstępie chciałam przeprosić za, za to, że byliśmy umówieni w Andrychowie w sprawie karetki i nadal ten temat jakby jest aktualny, natomiast jesteśmy z wizytą tutaj w terenie i wiedzieliśmy, że wizyta się przedłuży właśnie w Wadowicach, dlatego postanowiliśmy zmienić miejsce. A biorąc pod uwagę ekspozycję, jaka jest tu na zewnątrz, więc nie miałoby sensu spotykanie się wtedy, kiedy zachodzi słońce. Dlatego z myślą o Państwu spotkaliśmy się tu i teraz. Oddaję głos Panu staroście.
Serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, chciałem serdecznie podziękować za to, że Pan Wojewoda zechciał się pojawić na, na ziemi wadowickiej. Spotkał się z nami, odbił wizytę w szpitalu, rozmawiał nie tylko z nami, z samorządowcami, ale również z pacjentami i z lekarzami, ordynatorami tego, tego nowego, nowo oddanego w tym roku pawilonu E Szpitala Powiatowego w Wadowicach. No, wiemy, że Pan Wojewoda jest z samorządu, więc rozumie nasze problemy. Już to odczuliśmy pozytywnie. Do tej pory no, nikt się nie pochylał tak nad naszymi, naszymi y, problemami, nie przyjechał do nas. Pan Wojewoda y, osobiście się pofatygował. Poruszyliśmy bardzo wiele istotnych y, z punktu widzenia powiatu wadowickiego kwestii, bardzo ważnych dla naszego samorządu y, i serdecznie się cieszymy, y, że, że udało się uskutecznić to spotkanie. Cieszymy się również, że jest to jeden z pierwszych powiatów, który Pan Wojewoda odwiedza w województwie małopolskim, również w kontekście Światowych Dni Młodzieży, a jak tutaj wcześniej usłyszeliśmy, w kontekście właśnie tego wydarzenia wspaniałego, które będziemy mieli okazję przeżywać w przyszłym roku, wizyty Ojca Świętego. Powiat wadowicki będzie niezwykle istotnym miejscem na mapie województwa, co pan wojewoda podkreślił, i więc się z tym wiązało wiele wyzwań i, i zadań, ale z dumą będziemy to, te zadania i z przyjemnością realizować, panie wojewodo. No i cóż, odnosząc się do tego meritum dzisiejszego spotkania, czyli kwestii karetki stacjonującej w Andrychowie, to ja powiem, że tylko tyle z mojej strony, że stanowisko Rady, Rady, Rady Miasta dotarło do mnie dopiero dzisiaj, ale niezwykle się cieszę, że, że pan wojewoda osobiście tutaj przyjechał do powiatu wadowickiego, rozpoznał ten temat, spytał się nas, jak my to widzimy, jakie mamy problemy, jakie są potrzeby służby zdrowia i zaangażował się w to tak jak do tej pory nikt. Także serdecznie panu wojewodzie za to dziękuję jeszcze raz i w imieniu całej społeczności witam na terenie ziemi wadowickiej i, i trzymam za słowo, pan wojewoda już powiedział, że, że nieraz będzie nas odwiedzał i starał się w naszych, naszych problemach w jakiś sposób nam pomóc. I, i będzie z nami w stałym kontakcie. Dziękuję za tą wspaniałą współpracę, która się teraz rozpoczęła. Oddaję głos.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, panie wojewodo.
Szanowni Państwo, mogę usiąść.
To może się.
Szanowni Państwo, Kiedy y, zaprosiłem samorządowców do Teatru Słowackiego, powiedziałem, że jestem, będę wojewodą pielgrzymem, który będzie jeździł, który będzie otwarty na, na, na spotkania, który będzie, będzie takim mediatorem między, między Warszawą a Krakowem, który będzie promował Małopolskę jak tylko się da. To też zaczynam nie tylko mówić, a zaczynam robić. Dzisiaj jest to drugie spotkanie. Pierwsze było na ziemi oświęcimskiej, teraz jestem na, na, na ziemi wadowickiej i te problemy, które, które dotykają te, te, tych, tych mieszkańców, chciałbym przede wszystkim usłyszeć właśnie od ludzi, którzy tutaj mieszkają, którzy, którzy tu żyją. I bardzo się cieszę, że pan starosta zaprosił mnie również do nowoczesnego szpitala, który się zaczyna realizować jako ten nowoczesny. Ja cieszę się, że, że mogłem to zobaczyć. Uważam, że to było, to powinno być już normalnym trybem iść. My nie możemy cofać się wstecz, my musimy iść do przodu, a więc warunki szpitalne muszą być naprawdę godne tych ludzi, którzy tak ciężko pracują, a potem ulegają wypadkom czy, czy popadają w, w choroby. Więc chciałbym, żeby to było już normalnością, żebyśmy nie musieli kolejny raz jeździć, otwierać uroczyście, że, że tam kolejny oddział został otwarty. To powinno być normą tego rządu i będzie normą tego rządu, że będziemy starali się inwestować, w na, a ja będę promował to, to, to województwo. Jeśli chodzi o e, Światowe Dni Młodzieży, my dzisiaj mogę powiedzieć, że my się, to jest pierwsze spotkanie takie, gdzie raz żeśmy się poznali, dwa, że te pierwsze, pierwsze problemy, które usłyszałem, jakie, jakie ma starostwo, jakie ma w ogóle ziemia wadowicka, y, y, zapisałem, co nie znaczy, że, że nie przyjadę. To następne spotkanie będzie już robocze, typowe robocze. Będziemy mówić nie tylko o, y, o Światowych Dniach Młodzieży, bo to jest bardzo, najba-, najbardziej mnie w tej chwili będzie dominowało do tego, żeby do Państwa tu przy, przyjechać, ale będziemy mówić właśnie o służbie zdrowia, o tym, o tej karetce pogotowia, o tych, o tych warunkach S O R-u, żeby to zabezpieczyć dla obywateli. I dzisiaj, dzisiaj rozeznałem ten temat i mogę powiedzieć, że na pewno z panem starostą kolejnym tematem będzie właśnie rozmowa na temat S O R-ów, na temat sprawy szpitala, bo ten szpital będzie podporządkowany również Światowym Dniom Młodzieży, a więc będzie, będzie nam niezmiernie potrzebny do tego, aby zabezpieczyć warunki dla, dla pielgrzymów.
Nie, nie zapominając o mieszkańcach ziemi wadowickiej. Także że cieszę się, że mogłem dzisiaj poznać. Powiedziałem, będę pielgrzymem, będę następne spotkanie, już mam zaraz po Nowym Roku, y, ziemi sądeckiej, potem ziemia tarnowska, potem y, y, wracam do urzędu, by znów y, pielgrzymować i znów spotykać się, już mówić tylko o Światowych Dniach Młodzieży i tych problemach, które trzeba rozwiązać szybko, dotyczącej infrastruktury drogowej, czyli komunikacji, bo będziemy mówić o tym, o tych sprawach wiążących się, jeśli chodzi o zabezpieczenie dróg pielgrzyma, gdzie, gdzie będzie, będzie ograniczony ruch, że będą wtedy utrudnienia dla, dla mieszkańców, ale będą musieli zrozumieć. Tego nie było na terenie Polski jeszcze. Było półtorej miliona, kiedy przyjeżdżał je, nasz papież, ale on przyjeżdżał dzień, dwa i wyjeżdżał. A my pielgrzymów mamy prawie półtorej tygodnia do dwóch. A więc w połowie tygodnia przyjeżdżają, cały tydzień są i w połowie tygodnia będą opuszczać, albo jeszcze będą gdzieś pielgrzymować dalej. Więc, więc ten napływ tego pielgrzyma, i który będzie odwiedzał Wadowice, będzie bardzo dużo. Półtorej miliona zakładamy, że tych pielgrzymów do was tu dotrze. Więc to jest niesamowite wydarzenie. I dlatego y, proszę wszystkich ręce na stół, pomóżcie. Jesteśmy wielką biało-czerwoną rodziną, która musi nam, musimy, musimy podołać temu. I, i cieszę się i będę, będę dumny, kiedy, kiedy powiemy sobie w połowie sierpnia, zadanie zostało wykonane, zrobiliśmy to bardzo dobrze, jesteśmy szczęśliwi, ci pielgrzymi do nas wracają, przyjeżdżać będą do Wadowic, przyjeżdżać będą do Krakowa, przyjeżdżać, bo nie tylko mówimy o Wadowic, ale mówimy jeszcze o Częstochowie i o tych wszystkich punktach, gdzie będą pielgrzymować na, na, nasi, nasi pielgrzymi z całego świata, bo mówimy również o ziemi tarnowskiej, sądeckiej, wadowickiej, tam gdzie są te punkty, które, które będą, będą, będą chcieli, chcieli odwiedzać. I to jest dla nas ważne, więc my na roboczo spotykamy się już niedługo, bo pan starosta będzie do nas zaproszony, tam będziemy mówić o, o komunikacji, potem za dwa tygodnie o służbie zdrowia, tam na, na, u mnie w województwie, po czym przyjeżdżamy tu i będziemy tu już mówić na temat szpitali, przychodni, bo to będą punkty medyczne, to będą wiele, wiele innych czynników, które będą musiały sprzyjać do tego, żebyśmy zabezpieczyli tym raz, że mieszkańcom, bo to jest podstawa, żeby mieszkaniec nie ucierpiał, ale i tych pielgrzymów, którzy was będą tu odwiedzać. To jest nie lada wydarzenie, bardzo wielkie, Poprzedni rząd napisał, że to jest lokalne wydarzenie, a więc nie interesował ich, co się dzieje. Tak, tak, tak zostało napisane. Dzisiaj my, dla nas jest to naprawdę piękne wydarzenie, raz, że promocyjne. Wadowice będą promowane, Kraków będzie promowany i te tereny, które, które odwiedzi papież, będą. Nie znamy jeszcze harmonogramu, nie znamy jeszcze, i którędy, którymi drogami będzie posługiwał się, przejeżdżał papież, być może zahacza o Wadowice, ale to jego, jego trasa będzie wyznaczona dopiero w styczniu. I od stycznia będziemy się podporządkować pod trasę papieską, ale jak znacie papieża, on zawsze coś wymyśli, być może kto powie sobie, a ja chcę zobaczyć Wadowice, chcę zobaczyć, gdzie Jan Paweł drugi się urodził. I wtedy nagle akcja totalna, pielgrzymi będą, będą wędrować za papieżem, więc będziecie mieć tutaj szalone zadanie, ażeby godnie przywitać papieża. Też idziemy do przodu, robimy inwestycje, które, które za, za, są już zakwalifikowane, a które będą, będę wspierał, bo Małopolska dla mnie jest bardzo ważna.
Szanowni Państwo, nie, znaczy trzeba się odnieść do tego, co jest na plakatach, bo jest z nami Stowarzyszenie Teraz Andrychów i tak naprawdę to jest bolączka Andrychowa, przynajmniej tak twierdzą mieszkańcy. Andrychów walczy do końca o dwie karetki w Andrychowie, tak chyba jest to napisane. Chciałabym, żebyście Państwo się odnieśli do tego, natomiast my na tyle, na ile badaliśmy temat, wiemy, że w Andrychowie funkcjonują dwie karetki. To jest karetka P, czyli podstawowa, z podstawową opieką medyczną, i karetka S, która funkcjonuje również w Andrychowie i jej dyżur jest przez szesnaście godzin. Może więcej na ten temat powrotu tej karetki, wydłużenia godzin jej funkcjonowania powiedzą panowie.
Szanowni Państwo, faktycznie w ciągu ostatniego miesiąca negatywnie, jakby w imieniu samorządu w imieniu powiatu wadowickiego negatywnie zaopiniowałem wojewódzki plan ratownictwa medycznego właśnie ze względu na tą karetkę. Przypominam, że to jest zaszłość, że taki stan rzeczy już, że taki, taki stan rzeczy już trwa od dwóch lat, w, że w Andrychowie funkcjonuje jedna całodobowa karetka typu P i druga do godziny dwudziestej trzeciej karetka typu S. Z taką sytuacją mamy do czynienia już od dwóch lat. No oczywiście nie w pełni satysfakcjonuje to mieszkańców tej części powiatu wadowickiego. Bardzo, bardzo są to niezwykle dwie ważne gminy, i Andrychów, i Wieprz. Ale po raz pierwszy ktoś nad tym problemem się pochylił, pan wojewoda. I, i cieszymy się, że pan wojewoda osobiście się pofatygował, przyjechał do nas, rozeznał temat i, i w, tak jak wcześniej pan wojewoda wspomniał, na roboczym spotkaniu w najbliższym czasie będziemy na ten temat dyskutować. My jesteśmy otwarci na dyskusję. Cieszymy się, że wreszcie ktoś z nami rozmawia.
Tak, ja, ja wolę rozmawiać z ludźmi, no, którzy, którzy no, protestują, czy tam proszą. Do mnie jeszcze nie dotarły Te, ta rezolucja, ale odniosę się tylko do tego, bo to nie tylko wasz jest problem, problem nowosądecki jest tak samo. To nie jest tylko jeden problem. Zostało to wszystko skumulowane, ja to muszę rozeznać, uwierzcie. Problem sądecki jest podobny, ale jeszcze inny, i tarnowski, i inny. Oni wszyscy, wszyscy chcą tych karetek, żeby, żeby one stacjonowały i były przez dwadzieścia cztery godziny. Więc naprawdę podejdę do tego z sercem, obiecuję, bo muszę rozeznać sprawę jeszcze z panią dyrektor pogotowia ratunkowego. Muszę jeszcze raz z panem starostą na ten temat porozmawiać i podejmę, ale obiecuję, że szybką i stanowczą decyzję. U mnie nie będzie w lewo albo w prawo, albo być może, nie ma u mnie, albo w lewo, albo w prawo. Także obiecuję na sto procent, że podejmę szybką decyzję. Łączy się, nie, nie, nie myślcie się, że to będzie się łączyło ze Światowymi Dniami Młodzieży. Światowe Dni Młodzieży będą ponad to wszystko, bo będziemy wzmacniać pewnie służbę zdrowia, będziemy poprzez lekarzy z innych rejonów czy z innych, innych miast. Będzie specustawa, która będzie, będzie to wszystko uporządkowywała, więc jeśli chodzi o wypisywanie recept i, i inne sprawy dotyczące służby medycznej, ale tak jak powiedziałem, pozwólcie, że ja dzisiaj rozeznałem temat, na roboczo się spotykamy i podejmę absolutnie ostateczną decyzję, co robimy z karetkami pogotowia ratunkowego, nie tylko, bo mówię również o dalszym etapie rozbudowy szpitala, bo to jest dla mnie też ważne, że ja, ja wywodzę się z samorządu i wiem, jak w Krakowie wyglądają szpitale, czy to Narutowicza, czy, czy Rydygiera, czy Jana Pawła drugiego, czy szpital Nowohucki Żeromskiego, więc jest to mi znane i ja uważam, że szpitale to podstawa. My musimy mieć wspaniałą służbę medyczną, my musimy mieć wspaniałe miejsca. Niekoniecznie ja im życzyłem, żeby byli w gotowości, a jak najmniej pacjentów. Bo chciałem, żeby Małopolska była zdrowa. A więc będziemy dalej mówić również o smogu, który nas dotyczy, pani starosta, o wymiany pieców i tak dalej. I to jest dla mnie ważne. To yy, powiedziałem, nie będę siedział za, nie jestem biurkowcem. Ja lubię być w terenie. Więc będę, obiecuję, doje, przyjeżdżam do was i tych, bo to wy najwięcej, najlepiej wiecie, jak z wami porozmawiam, jak z, z mieszkańcami porozmawiam, jak, jak rozwiązać problem smogu, jak rozwiązać problem właśnie służby zdrowia, jak rozwią- i, i, i potem pod, łatwiej mi podejmować decyzje, bo powiem, to mieszkańcy chcieli. Będziemy je powoli rozwiązywać, obiecuję.
No właśnie, ja dziękuję za to spotkanie już i kończąc,
Ja dziękuję.
Chciałem się jeszcze spytać wojewodę, bo widział pan nasz nowy pawilon, ma pan porównanie z całym województwem i rozmawia pan z pacjentami, lekarzami, ordynatorami. Jak pan ocenia to nasze, nasze stan?
Nie, no, nie, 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 no, jest to, jest to bardzo piękna rzecz, no więc powiedziałem, panie starosto, jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B, bo mieszkańcy będą oczekiwać dalej. Po to ja jestem, żeby pana wspierać.
Dziękujemy za to serdecznie.
Więc będę wspierał, żeby, żeby to dalej rozbudowa była. Ale póki co, szanowni państwo, zbliża się nowy rok. Wszystkiego dobrego w nowym roku dla całej ziemi wadowickiej, dla wszystkich mieszkańców ziemi wadowickiej. Niech te inwestycje, które są zaplanowane, zrealizują się w tym roku, a te, które nie zdążą, żeby przeszły w trakcie inwestycji na rok następny. Życzę spokojnego, radosnego nowego roku dla rodzin, dla wszystkich mieszkańców Wadowa i ziemi wadowickiej. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy Państwu za udział w
Serdecznie dziękuję za spotkanie i zapraszam ponownie.
Panie starosto, tak samo spokojnych, radosnych.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego w nowym roku.